Nieuchronnie zbliża się czas, kiedy zostaniemy osieroceni przez Google Readera. Firma Google zdecydowała się na wyłączenie tej usługi już od 1 lipca. Zupełnie nie mogę znaleźć przyczyn, ponieważ wokół tej usługi była zgromadzona dość spora społeczność, taka powiedzmy no bardziej zaawansowana technologicznie, no, z większą świadomością, z większym polem zainteresowań niż tylko Facebook i nie wiem, jakaś tam Wiocha czy inne tego typu serwisy. I nagle firma Google postanowiła zrezygnować z tej społeczności, po prostu ją olać, wyłączyć ten serwis, który nie wiem, czy faktycznie generował aż takie mocarne obciążenia łącz firmy Google, czy jakieś takie gigantyczne koszty, że trzeba było to zredukować. Nie wiem, nie mogę tego zrozumieć, nie mogę również wyjść z podziwu, że rezygnują z takiego no, niewyczerpalnego źródła wiedzy o zainteresowaniach poszczególnych użytkowników, a szczególnie tych użytkowników, którzy byli skupieni wokół Google Readera, bo według mnie, według mojej opinii są to użytkownicy bardziej zaawansowani, posiadający dość szerokie spektrum zainteresowań i dla nich właśnie taki Google Reader był w ogóle nieodzownym narzędziem do egzystencji w cyberprzestrzeni. Dla mnie na przykład takim był od wielu lat, ja mam dość sporo ilość subskrypcji w Google Readerze, subskrybuję wiele serwisów niszowych, takich, które no, generują wiadomość raz w miesiącu, raz na pół roku, czasami nawet rzadziej. No i dla mnie jest to jedyna forma subskrypcja kanału RSS-owego, żeby z takim serwisem no, mieć cały czas kontakt i ewentualnie jak się pojawiają jakieś nowe wpisy, z nich korzystać. Słuchajcie, rozmawiałem z kolegą dzisiaj i szukaliśmy jakiejś alternatywy. On mi tutaj podsunął w sumie 2 czy 3 serwisy. Pierwszym, który ja jakiś czas temu sobie już tutaj dodałem mój adres e-mailowy, jest to serwis digg, znany i lubiany, dość duży serwis, który sobie postawił za punkt honoru zrobienie kopii Google Readera i podobno ma być on w tej samej formie. Mnie podoba się właśnie forma taka, gdzie nie najważniejszy jest sposób prezentowania tej informacji, a sama treść, bo tak naprawdę nie potrzeba mi kolejnego serwisu, który z tych moich RSS-ów będzie mi robił gazetkę, będzie mi zmieniał fonty i robił bardziej przyjemną formę do czytania. Nie mam takiej potrzeby, nie mam, a wręcz nie chcę czegoś takiego. Chcę mieć to, co miałem do tej pory w Google Readerze, czyli prosto, jasno i przejrzyście. To mi odpowiadało, z tego najczęściej korzystałem i tutaj sam decyduję o tym, jakie wiadomości do mnie docierają, a jakie nie docierają. W przeciwieństwie do Facebooka, który ostatnio, pomimo tego, że pewne treści się subskrybuje, to nagle wielki umysł Facebooka decyduje, że te treści do mnie nie docierają, no bo Facebook uznaje, że ja nie jestem nimi do końca zainteresowany. Nie mogę tego też pojąć, jak można tak robić, że subskrybuję dany temat, daną firmę, dane, nie wiem, jakieś tam event, który się ma wydarzyć, a nagle nie dostaje w swoim kanale informacji, tych informacji, które chcę, ale oczywiście za to dostaję kupę niepotrzebnych, nietrafionych, zupełnie niepasujących do moich zainteresowań reklam. <clears throat> Ale nic, tak to działa. I dlatego no, nieustannie będę poszukiwał jakiejś alternatywy. W dniu dzisiejszym dostałem po raz kolejny od Google informację, żeby zabierać swoje dane od nich szybko, bo już za 25 dni, 14 godzin, 33 minuty i 51 sekund mój serwis, z którym byłem związany od wielu, wielu lat, przestanie istnieć. Także dzisiaj postanowiłem, że muszę coś z tym zrobić, bo za faktycznie te 25 dni mogę wpaść w czarną dziurę informacyjną. Żadne subskrypcje RSS-owe nie będą do mnie docierały, a to jest dla mnie najwygodniejsza forma do dotarcia do tego, co mnie interesuje, bo faktycznie w tym RSS-ie jest też kupa, kupa, kupa informacji, które no mniej mnie interesują, ale jestem w prosty sposób właśnie po tej zajawce, po tym tytule, po tych pierwszych fragmentach, czy też nawet całej treści, która się pojawia w Google Readerze, zweryfikować, co mnie dalej będzie interesowało i wkliknąć się w ten serwis i dalej drążyć temat, który się tam pojawia. Także od Digga nie dostałem na razie żadnych informacji, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało, także jest to na razie enigmatyczne. Mają coś z czymś wystartować przed wyłączeniem Google Readera. Zobaczymy, czy to się uda, ale żeby nie zostać w przysłowiowym czarnym, nie będę mówił czym, to postanowiłem już w dniu dzisiejszym do jakiegoś serwisu przenieść swoje subskrypcje RSS-owe, tak na wszelki wypadek. To była prosta forma, no taka prosta forma, którą ja lubię, szybko jestem w stanie sobie przelecieć to, co mnie coś tam zainteresuje, wklikuję się, czytam to, co mnie nie interesuje, szybko mi tutaj z tego wypada i przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest taka, że jest to wszystko w serwisie chmurowym, czyli czy ja sobie to przeglądam na telefonie, na tablecie, czy na jakimkolwiek innym urządzeniu, zawsze to, co już obejrzałem, to jest obejrzane i nie będę tego na kolejnym urządzeniu musiał przeglądać. Pierwszą taką alternatywą dla Google Readera, gdzie sporo osób zaraz po zaanonsowaniu tej smutnej wiadomości się przeniosło, jest to serwis Feedly, który teraz no ma jak najbardziej wziąć i przygotować się do tego, żeby tych użytkowników Google Readera przyjąć. Jak widzicie, on tutaj prezentuje w formie gazetki te RSS-y, co mnie po prostu wyprowadza z równowagi, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się przełączyć i w tą taką znaną i lubianą formę, jaka jest w Google Readerze. Oczywiście zachęcam Was do komentarzy, do tego, żebyście pisali, szczególnie osoby, które korzystają z tego Google Readera, czy dla Was jest ważniejsza treść, czy forma, czy kiedykolwiek żeście szukali jakiegoś serwisu, który trochę lepszej to formie prezentował, czy tak naprawdę ta forma Wam odpowiadała, a przede wszystkim czy porzucacie RSS-a, czy macie jakiś swój serwis, czy któryś żeście wybrali, bo być może ja czegoś nie znalazłem, a wy coś polecacie, także zachęcam do komentowania, bo Wiele sierot niedługo będzie poszukiwało jakiejś nowej drogi i warto, żeby im wskazać jakiś kierunek chociażby, bo no, nie uzurpuję sobie tutaj zupełnie jakiejś pozycji do wyznaczania trendów i mówienia tego, co jest dobre, a co jest złe, ale zawsze można się zapoznać z pewnym spektrum dostępnych aplikacji na rynku. Słuchajcie, no tutaj wygląda to w miarę przyzwoicie. Możemy też w tym trybie takim przeglądać, który znamy z Google Readera. On jest trochę bardziej tam urozmaicony, ubżdżony. Podobno administracja, właściciele tego serwisu mówią, piszą, iż będzie możliwość przejścia do takiej wersji uproszczonej, sauté, bez tych wszystkich wodotrysków, nakładek, nie wiadomo czego, tak żeby to no, upodobniło się jak najbardziej formą do tego Google Readera. Zobaczymy, czas pokaże, na razie to wygląda tak, jak wygląda. Kolejnym fajnym, może jeszcze zobaczcie adres, pod jakim to jest www.feedly.com, bardzo prosto przenieść swoje subskrypcje z Google Readera. Aktualnie, póki jeszcze on funkcjonuje, przychodzimy, klikamy jeden przycisk i cała integracja następuje samoczynnie, nie musimy niczego eksportować, importować. No, w takiej formie, jak żeśmy mieli zapisane w Google Readerze, to się pojawia w Feedly. To samo jeśli chodzi o import jest w drugim fajnym serwisie, on się nazywa inoreader.com i ten jest już no, w zasadzie bardzo podobny do Google Readera, jak widzicie. Prezentuje on nam w zasadzie w podobnej formie. Może ja wejdę w jakieś wiadomości, które też tam synchronizuję. W bardzo podobnej formie nam to wszystko pokazuje. Możemy sobie wejść no już wybrany przez siebie podkatalog i czy ewentualnie całą grupę przeglądać. To mi się podoba najbardziej. Nie ma serwis dostępnej żadnej aplikacji dla iPhone'a, czy iPada, czy androidowego urządzenia, ale dostępna jest wersja mobilna serwisu, która też w miarę przyzwoicie działa. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało, bo przypuszczam, że teraz no, jest spora grupa, nie wiem ile tam było tych porzuconych z RSS-a, czy to był milion, czy dwa, czy 10. Dla Google'a widać była to nieistotna zupełnie liczba i nieistotna grupa docelowa. <clears throat> A tutaj no, miejmy nadzieję, że administracja nie będzie nam tutaj chciała nic na siłę upiększać i robić z tego jakichś wodotrysków. Ta forma mi najbardziej odpowiada. Jest prosta, łatwa i przejrzysta i na razie chyba, jeżeli mi wyłączą już Google Readera, tego inoreadera powezmę jako swoją przeglądarkę RSS-ową. No i czekam jeszcze na akcję od Digga. Tyle. Liczę na komentarze od innych sierot po Google Readerze, co oni wybrali, co im się wyłania z tego ogromu różnorakich serwisów, które są dostępne w internecie i pomóżcie innym odnaleźć się w tym strasznym dzisiejszym, nowoczesnym świecie bez Google Readera.